Dzień dobry, witam Was takim widokiem. Zobaczcie, jakie ciasto upiekłyśmy dzisiaj z samego rana. Do tego jeszcze naleśniki miałyśmy na śniadanie, a to jest przepis Karoliny Myśliwiec z jej kanału, a później Neska próbowała jeszcze zrobić z gruszkami. Karolina Myśliwiec robiła to z rabarbarem, miałyśmy mnóstwo truskawek, więc zrobiłyśmy z truskawkami i zaraz sprawdzimy, czy nam wyszło w środku, bo piekłyśmy na termoobiegu. Jeszcze to jest ciepłe, więc tutaj czeka, żeby się trochę ostudziło. Niestety nie mam cukru pudru, więc nie mam czym posypać, ale i tak zaraz przekroimy, zobaczymy, czy nam wyszło. Uwaga, uwaga. Ale ciasto. Zaraz Wam pokażemy, jak przekroimy, ale wygląda naprawdę dobrze. Truskawki zostały na górze, nie poszły na dno. To jest właśnie mój najczęstszy błąd, ale Natalka naprawdę się postarała, bo to ona dzisiaj robiła. Wydaje mi się, że naprawdę jest dobre. Okej, zaraz. Zabierzemy papierek i będziemy kroić. Przepraszam za tam pralkę <laughs> z tyłu, ale słuchajcie, tniemy. Wygląda naprawdę dobrze i puszyście, ale zobaczymy, jak jest w środku. Jest chrupiące na górze, już czuję to, jak mi nóż tutaj kroi. I uwaga, uwaga. To chyba naprawdę wyszło na coś, wiesz? Natalka stoi i się patrzy.
Hello, tu jestem.
Uwaga, wow, ale ciasto nam wyszło. Wow, jaki biszkopt. Okej. Wow, ale duży wyszedł, naprawdę. Zaraz zobaczymy, spróbujemy, czy smakuje tak samo dobrze. Tak wygląda ciacho po przekrojeniu. No i wiecie co, ja się martwiłam, że truskawki przyjdą mi tutaj na spód, ale tak się nie stało, tylko że nie ma żadnej truskawki tu w środku. Więc zobaczymy, czy to jest dobre, czy może po prostu za mało tych truskawek dałyśmy. No ale wygląda mega takie ciacho. Naprawdę wygląda dobrze. Zostawię Wam przepis też tutaj na dole, jeżeli macie ochotę spróbować, bo naprawdę wyszło nam. Będę próbować. Uwaga. Gryzę. Naprawdę dobre, jakie cieplutkie jeszcze. Pyszności. Tylko fajnie by było, gdyby te truskawki były w środku jeszcze.
To moja kolej. Moja kolej. O matko.
Próbuję.
No, ciepłe.
Dobra?
Mhm.
Pyszna. Jeszcze zanim wyjdziemy sobie na spacer, chcę Wam przypomnieć, że jeżeli chcecie się znaleźć na naszej tablicy, gdzie wpisujemy osoby, które zgadują, gdzie jest nasze logo, to właśnie musicie znaleźć nazwę My Beautiful Life, która będzie gdzieś za mną podczas tego vloga. Musicie napisać na minutę, w której to się pojawiło, gdzie mniej więcej było i czy chcecie pojawić się na naszej tablicy. I mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie aż tak trudno, tak jak ostatnio było, ale kilka osób zgadło, gdzie schowałam te logo. Tak więc czekajcie, a my jedziemy. OMG! Właśnie przejechałyśmy koło McDonalda, bo jedziemy tam sobie pochodzić do Windsor i McDonald jest otwarty.
Ale tylko drive.
I tam były tylko 3 samochody, nawet kolejki nie było. O, to chyba wiem, co my zjemy później.
<laughs> Ja też.
I've been waiting all my life for something. I've been down the darkest roads and up.
Jesteśmy koło Windsor. Nie, jesteśmy tu. I tak dużo ludzi tu są.
Nie ma turystów, widać, że to są tacy tutaj miejscowi. Mnóstwo ludzi na rowerach jest. I ja myślałam, że tutaj gdzieś zaparkujemy blisko, bo ostatnio jak byłyśmy, to zaparkowałyśmy trochę dalej, ale później się okazało, że to w ogóle nie było ludzi, tak więc mogłyśmy sobie zaparkować bliżej. A teraz się okazało, że nie ma parkingu.
Bo tak dużo ludzi tu są.
Właśnie, więc nie wiem, co z tych naszych planów tutaj wyjdzie. A w zasadzie tutaj możemy wjechać. Zobaczymy, czy jest tutaj coś do zaparkowania. O, akurat pan wyjeżdża, ale nie wiem, czy to nie jest dla rezydentów. Tak. Dla rezydentów tylko jest, więc ja już zaraz stąd wyjadę. Zatrzymałyśmy się chwilę tutaj. Mieliśmy takie fajne miejsce do parkingu, a niestety było zabrane. Czekajcie, przestawię was. Więc chwilę tutaj zaparkowałyśmy. Czekajcie, ja wyłączę silnik. Ale tutaj trzeba płacić za parking i dosyć daleko iść jeszcze. Więc chwilę zaparkowałyśmy. Ja napiję się, co ja tutaj mam?
Coconut water.
Woda kokosowa z mango.
With mango.
Spróbujemy, czy jest dobre. Pachnie, no już mango. Jest pyszne. Nie wiem, czy ci będzie smakowało. Ty nie lubisz wody kokosowej.
<laughs> Nie. Ale nigdy nie małam. Jestem?
Jest dobre. Piłaś, piłaś.
Tak.
Smakuje. Jest taki jakby posmak miodu?
No nie wiem, czy to właśnie mango tak właśnie nie zrobiło. Dobra, to idziemy szukać, znaczy jedziemy szukać dalej tam parkingu, jeżeli tam nie znajdziemy blisko zamku, więc pojedziemy tam, gdzie zawsze parkujemy i się przejdziemy po prostu. Ale jest o wiele więcej ludzi niż ostatnio było, więc szkoda. Ale może dlatego, że jest niedziela, na pewno więcej turystów. O, samolot właśnie pojechał. Znaczy nie, no turystów jest mało, jest mnóstwo ludzi na rowerach, mnóstwo.
Mhm.
Na motorze, nie wiem, czy właśnie widzieliście. Na rowerach jest dziesiątki ich.
O, jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Kolejny jest jakiś na motorze jedzie, ale nie, o rowerach mówię, że jest ich naprawdę dużo. I sporo ludzi siedzi tam na ławeczkach, gdzie ostatnio byłyśmy i te ławeczki były zupełnie puste. Pokazywałam wam na Instagramie filmiki, to tam było naprawdę... Zdjęcia można było robić, było naprawdę świetnie. Ale pójdziemy, zobaczymy, może coś mi się uda nagrać. Jak nie znajdziemy parkingu przy zamku, to pojedziemy na ten nasz stary parking. Tam miałam chyba 3 funty, kosztuje na 2 godziny, więc jest okej. Że ludzie tutaj z piknikiem idą, z jakimś namiotem, z pieskiem i idą tam się poleżeć, ale idzie chmura duża, więc trochę się boję, że zaraz może spaść deszcz. Miejmy nadzieję, że nie. W końcu udało nam się zaparkować i to naprawdę bardzo blisko zamku, tak więc idziemy sobie popatrzeć, na pewno jakiś montaż zobaczycie tutaj widoków przepięknych. No i co, jesteśmy w Windsor. Jest to takie miasteczko turystyczne, gdzie mieszka królowa. Ona sobie tutaj przyjeżdża bardzo często. Być może nawet jest dzisiaj tutaj. Do zamku można wejść, jest to tam takie zrobione muzeum, tylko trzeba mieć bilet. Oczywiście teraz jest zamknięte przez tego całego wirusa, co się tutaj dzieje. Tak jak mówię, normalnie jest tutaj mnóstwo turystów. Teraz jest mniej. Właśnie tutaj w ogóle ludzie przechodzą koło mojego samochodu. Ale dzisiaj jest mnóstwo ludzi, tak więc nie wiem, co mi się tam uda nagrać, ale spróbuję, żebyście zobaczyli, jak urokliwe jest to miasteczko. Oczywiście wszystkie sklepy są zamknięte, restauracje również, chociaż widziałam, że kilka pubów jest otwartych i na przykład jest wejście, a wyjście z drugiej strony i można wziąć tam na wynos sobie piwko. Pogoda no już się trochę skiepściła, widzę, że trochę mrzawka jest, ale zobaczymy, może nam coś się uda nagrać. Wyszłyśmy z samochodu i zobaczcie, jak to jest pięknie, te uliczki małe. Tu za mną jest pub Harry'ego, który nazywa się Harry. The Prince Harry, nie wiem, czy widzicie. Zaraz wam pokażę bliżej. Tu z tyłu jest hotel, który nazywa się Castle Hotel. Jak był ślub tutaj Meghan i Harry'ego, to całe ulice wszystkie były zamknięte, wszędzie ich plakaty. Tu są muzea, sklepy, TK Maxx, nasz ulubiony, jest tam w rogu. Gdzie jest? Tam jest. Tam w środku jest więcej sklepów, tam jest Zara, H&M, oczywiście teraz jest wszystko zamknięte, ale już tutaj wjedziemy po schodkach i zobaczycie, co tu się kryje.
Hear the birds and see the sun. Side by side, our fears Done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future Future is bright.
Doszłyśmy teraz do zamku, jest przepięknie, ale jest sporo ludzi. Właśnie wyszło trochę słońce, więc już się nie martwimy, że będzie padało. No zobaczcie, jak tu pięknie jest.
You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Przyszłyśmy teraz trochę w cichsze miejsce. Tam z tyłu też jest drugie właśnie wejście. I tu z boku można kupić bilety i wejść do środka. Oczywiście teraz jest muzeum zamknięte. Tak więc idziemy sobie. Przed chwilą widziałyśmy, jak samochód wjechał. Ciekawe, kto to był, ale miał przepustkę, więc fajnie go wpuścili. No, świetnie wygląda zamek.
Hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Even in the hard times, you and I Can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life.
Już jesteśmy po naszym spacerze, było naprawdę fajnie. Kilka fajnych ujęć mi wyszło, tak więc pewnie już widzieliście. Mam nadzieję, że dobrałam jakąś dobrą muzyczkę. A teraz jedziemy do McDonalda po raz pierwszy od chyba 4 miesięcy.
McDonalda.
Może nawet więcej, już nie pamiętam, kiedy ostatni raz byliśmy. Tylko zobaczymy, jaka będzie kolejka. No, nie było deszczu, tak więc super.
Nie.
Bardzo ciepło się zrobiło, tak więc ja zaraz to zdejmuję. Uff, w samochodzie jest naprawdę gorąco.
Ja już nie mam.
23 stopnie pokazuje mi, tak więc ciepło jest, ale nie ma słońca. Czy pewnie na słońcu pewnie by było jeszcze bardziej gorąco, a to, że jest za chmurami, no to jest akurat tak, wiecie, idealnie. Natalka ma koszulkę, to jest Friends, ona jest po prostu teraz maniaczką Friends.
Jestem na season 7.
7. sezon Natalka teraz ogląda. Znaczy razem oglądamy, mi się tam przypomina, robimy sobie quizy.
I jest 10.
10 sezonów, tak.
I tak jak powiedziałaś, Ja zrobiłam quiz od Monika, od Friends.
I ona wiedziała więcej niż ja. Wyobraźcie to sobie. Takie trudne pytania były, że... Jakie było jedno pytanie? Jakie jest drugie imię Moniki? Na jaką literę się zaczyna? Ja kompletnie nie wiedziałam.
E.
No właśnie, zobaczymy, czy wy wiecie.
E albo S.
Napiszcie mi tutaj na dole w komentarzu, czy wiecie, jakie jest środkowe imię Moniki Geller.
N.
You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through.
Jesteśmy w McDonaldzie. Nie ma dużej kolejki. Ile? 4 samochody przed nami? Tylko takie dziwne jest ustawienie w ogóle. Pan tam stał i pokazywał, gdzie wjechać i tak dalej. I widzę, że można tylko do 25 funtów wydać i tylko tam jest takie jedzenie. Ile można? Raz, dwa, trzy burgery, 4.
Czy mogę?
Jest jeden lód.
Lód, mogę?
Oreo?
Oni mają chicken nuggets.
Nie.
O.
O nie, no właśnie zauważyłam. No chyba, że w Happy Mealu będzie.
Nie, nie.
O, co my wybierzemy? Pokażesz to dla nich, co można wybrać?
Okej. Oto.
Tak wygląda teraz nasza tablica. Zobaczcie, kogo już tutaj mamy. Ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy już 6 osób i za chwilę wybierzemy 7. osobę, która pojawi się na naszej tablicy. Tablica rodziny My Beautiful Life. I jeżeli chcecie się tutaj pojawić, to wpiszcie minutę, w której zobaczyliście logo właśnie z napisem My Beautiful Life, a my wybierzemy jedną osobę i właśnie teraz Natalia będzie miała przyjemność, żeby wybrać z poprzedniego vloga jedną osobę, poproszę.
Dziękuję.
No, jestem ciekawa, kogo tam Natalka wybierze. Ten filmik jakoś bardziej się dobrze oglądał. Ten o szkole, jak byłaś po swoją pracę domową. No, wybieraj jedną osobę i nie mów na głos, tylko mi później pokażesz, a ja napiszę i zobaczymy, kto to będzie.
Okej.
Masz już kogoś? Czy jeszcze nie? A jeszcze wybierasz?
Tak, już mam.
Masz już jedną osobę?
Tak.
Dobra. Dobra, mamy jedną osobę. Mam nadzieję, że dobrze napiszę. No, zobaczymy, czy zgadniecie. Uwaga. Dzisiaj będzie Izabela O.
Gratulacje! Zmieściłaś się na naszej tablicy. Jeżeli chcecie tutaj być, pamiętajcie, zgadnijcie, gdzie jest nasze logo. Wymarzony McFlurry już był zjedzony. Mogę go tutaj już odstawić. Pewnie wyrzucić, ale pokażę wam truskaweczki. Zanim się kawka zrobi. No spójrzcie na to. Czy wy to widzicie? Truskaweczka. Kolejna i tu, i tu. Wyrastają mi. Tu myślałam, że mi padnie, bo przelałam z tym pietruszkami, więc nie wiem, zobaczymy. Musiałam odlać wodę, ale jest no, przelałam niestety. No i tutaj są jeszcze kwiatuszki, tu nasze nowe pomidorki. I tu mam jeszcze sałatę, ale nie wiem, czy mi się przyjmie. Pomidorki wydają mi się, że są ok. Stanęły, bo były zwiędnięte, ale już są. A tu nasze jeszcze tutaj truskaweczki. No już niedługo będą owoce. Tu nowe listki wychodzą. No są piękne. Ale zobaczcie, jakie one są duże. Widzicie to? Jak one tutaj wybijają do słońca. Tu kolejny liść mi wyrasta. No na pewno mi się tutaj rozbudują, nie Natuś?
No.
<laughs> Tu nasze kwiatki. To jest chwast, ale tak mi się podoba, że jest taki zielony, więc go zostawiłam. No i tutaj mam jeszcze to. No i przyłapałam ją. <laughs> Tak wygląda uzależnienie. Pierwsza rzecz weszła do domu i co włączyła?
Friend.
Friends, przyjaciół. No i oczywiście koszulka. A pokaż z tyłu. Wszystkie imiona tutaj są napisane. I kto jest twoim ulubionym bohaterem?
Może Monica? Nie, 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 nie. Phoebe i Ross.
Naprawdę?
Tak.
A zgadnijcie, kto jest moim ulubionym bohaterem z przyjaciół. Teraz akurat idzie odcinek, gdzie Rachel ma urodziny, tak?
I
I?
Phoebe, ona, she found out that she's 31, not 30.
Właśnie, bo oni wszyscy myśleli, że oni mają po 30 lat, a się okazało, że Phoebe jest starsza o rok, bo znalazła swój certyfikat urodzenia i chyba dowiedziała się, jak ma na drugie imię.
I <coughs> when she found out, she's like, I missed 1 year of my life.
Tak? <laughs> Że zgubiła swój jeden rok życia.
Tak. <laughs>
Ja będę robiła sobie teraz kawkę chyba w tym. Potrzebuję duży kubeczek teraz. Mamy jeszcze ciasto truskawkowe, więc sobie pojemy. Po kawałku nam jeszcze ukroję. Łyżeczka, a ja będę się chyba z wami już żegnała. I do zobaczenia w następnym, kochani. Pa!
I've been waiting all my life for something. I've been down the darkest roads and up in the clouds. But I've always felt that something's missing. That was until I found you right
There in the crowd. You came into my life and started a fire. You made me feel like I could touch the sky. Oh, there's nothing missing now that you're my desire. Now all I have to do is to make